Cześć moi kochani! Witam Was w kolejnym vlogu. Ja wstałam dosłownie jakieś dziesięć minut temu i stwierdziłam, dobra, nagrywamy odcinek, więc yy, zapraszam do oglądania. Słuchajcie, przybyłam do kuchni. To, co teraz robię, może Was zdziwić, ale bardzo często tak robię, jak czuję po prostu, że mam spuchnięte oczy. Biorę z lodówki jakieś randomowe słoiki, tu akurat mamy, kurde, dżem truskawka i dżem y, czarna i czerwona porzeczka. I po prostu one są mega zimne, no wiadomo, więc przykładam sobie tutaj jakby na powieki i też pod oczami i po prostu to ma trochę tą opuchliznę zniwelować i ja uważam, że to działa. A czasami po prostu są takie dni, że ja jak wstaję, to po prostu czuję się, jakby mi zaraz miały te oczy wybuchnąć, po prostu są takie spuchnięte, jakieś takie, wiecie, dziwne, więc wtedy sobie przykładam, a jak chodzę do szkoły, to się codziennie taka budzę, bo po prostu śpię mało i w ogóle, więc codziennie sobie przykładam, zazwyczaj rano jak idę do szkoły. I powiem Wam, że taka ulga po prostu o wiele lepiej jest, jak sobie to zrobicie. Wiem, że też było coś takiego, że się łyżki dawało do lodówki, się przykładało, ale po co się bawić w wkładanie jakichś łyżek, jak macie słoik i dosłownie możecie go z kilku stron jakby potem przekręcać, że on po prostu zawsze będzie taki fajny, zimny. Tak, dobra, słuchajcie, robimy matchę, to jest mój rytuał poranny. Pierwsze, o czym ja myślę, jak wstaję, to jest, co ja sobie dobrego wypiję. Hmm, hmm, hmm. Teraz jeszcze na TikToku nagrywam taką serię, że różne letnie kawy i matche. Przetestowałam już, uważam, dużo przepisów, więc mam w czym wybierać. A dzisiaj robimy to, co zawsze ja robię, czyli matchę truskawkową, bo to jest moja ulubiona. Ona jest w moim sercu. Dobra, tu mój sprzęt. Ja zazwyczaj robię tak, że z samego rana piję kawę bardziej, a po południu sobie robię matchę, ale dziwnie jakoś wyglądam. Mam ochotę na, na matchę rano. Używam takiej z Rossmanna jak coś. I zapomniałam wspomnieć, że słuchajcie, jestem sama w domu już od kilku dni, bo moi rodzice są na wakacjach. Także fajnie. Cieszę się, lubię być sama w domu. Oczywiście kocham moich rodziców i mojego brata, wiadomo, bardzo lubię spędzać z nimi czas. Ale no jednak jest coś w tym, jak się jest samemu w domu, co? Jednak, jednak. Najbardziej to mi się podoba to, że nikt nie hałasuje z rana i nikt mnie tym nie obudzi, że tutaj się krząta po domu, więc mam cicho i mogę spać ile chcę. Dzisiaj akurat nastawiałam sobie, słuchajcie, budzik, bo jadę do babci na dwunastą trzydzieści, więc możliwe, żebym wstała na przykład o jakiejś jedenastej, nie wiem, trzydzieści, miałem wtedy pół godziny, żeby się zebrać, także wolałam nastawić sobie budzik i zrobi-, zrobić sobie taki slow morning, wszystko na spokojnie, ja takie coś uwielbiam. Tego mi właśnie brakuje w roku szkolnym, dlatego zawsze lubię, jak mam w planie lekcji chociaż jeden dzień, kiedy mam na przykład na jakąś dziesiątą i wiecie, wstaję sobie wtedy na przykład o ósmej lub siódmej trzydzieści, wiem, to jest mega dziwne, zamiast pospać dłużej, to ja wstaję tak samo jak zawsze, no nie wiem. Ale wtedy lubię właśnie to, że mam dużo czasu, mogę na spokojnie właśnie zrobić sobie kawusie, Wiecie, idę powoli się umyć, no po prostu ma to dla mnie jakiś taki swój klimat. Dobra, czekam, aż woda się troszeczkę zagrzeje i lecimy dalej. Lecimy, lecimy. Wpadłam na pomysł, bo mam tutaj nową truskawkę do matchy, muszę ją otworzyć, bo jest nowa. Ale wpadłam na pomysł, że może zrobię właśnie mieszankę, patrzcie, truskawka i banan w matchy. To może być dobre, bo i banan, i truskawka, matcha, truskawka i banan mega lubię. Więc może właśnie zrobię takie połączenie dzisiaj i przetestuję nowy smak. Ten banan jest mega gęsty, więc ja go mieszam sobie z wodą. Patrzcie, dam go, nie wiem, z, nie wiem, za dużo. Matcha z rana jak śmietana. Dobra, ale jakoś chyba, chyba nie.
Tylko nie mam pieniędzy na koncie i przechodzę obok lodówki z serami w Biedronce. To jest
Umyta już do Was przychodzę. To był dzisiaj mój drugi krok, ale zazwyczaj to nie jest mój drugi krok. Y, Zaraz Wam powiem czemu, ale no, wleciał taki S P F, mój ulubiony. Słuchajcie, nie znalazłam lepszego, ten jest najlepszy. I zazwyczaj nie jest to mój drugi krok, bo ja jeszcze, wiecie, sobie leżę, coś tam porobię i dopiero potem się idę kąpać, ale dzisiaj, czekajcie, mam telefon na takim przyczepcu i to się nie trzyma mi w ogóle do telefonu. Dzisiaj z racji tego, że jadę do babci, to wykąpałam się oczywiście od razu, czyli tak jak zawsze gdzieś idę. No i co, ubieramy się i, i lecimy. Chyba nie suszę dzisiaj włosów, bo ogólnie mam taki plan, że właśnie pojadę w mokrych, one mi wyschną, no podczas drogi pewnie w aucie będzie gorąco, to te włosy zaraz wyschną, a jak potem wrócę od babci, to właśnie zrobię włosy, pomaluję się, bo potem się spotykam z Tatianą, więc później dopiero zacznę się ogarniać, a teraz na razie to chyba jadę taka po prostu, taka no, rozwalona, wiecie, o co mi chodzi, co nie? Więc no. <laughs> Okej. Taki dzisiaj outfit, góra jest z Zary, taki topik, fajny, biały, ja go bardzo lubię. I taka spódniczka granatowa z Bershki. No i super, mam nadzieję, że nie zmarznę. Oczywiście nie myliłam się, że w tym aucie jest gorąco, jak w jakiejś po prostu dupie. A na dworze nawet nie jest ciepło. Serio, ja teraz wyszłam i naprawdę nie, nie jest w ogóle ciepło, a w aucie jest jak zawsze gorąco. Masakra, dobra, jedziemy.
Jadę do babci na obiad, bo mi kochana zaoferowała, że może dzisiaj ze mną zrobić, więc jadę. Bo tak to oczywiście robię sobie sama obiady. Wczoraj na przykład zrobiłam makaron, zjadłam go na obiad, całą miskę. Mój chłopak też zjadł całą miskę. Wieczorem jeszcze trochę zjadłam, a jeszcze mi została cała wielka miska. Więc przez przypadek zrobiłam tego obiadu dla całej rodziny, mimo że jestem sama w domu. No nie wiem dlaczego tak. Dojechałam bezpiecznie. Wróciłam, byłam jeszcze w sklepie. Pokażę Wam moje dorosłe zakupy. Kupiłam długopisy z myślą już o szkole. Mochi, mleko, bo się dużo zużywa. Jedną bułkę, bo więcej pewnie nie zjem. I kupiłam ciastka do kawy, którą zaraz będę robić. Bo przyszła do mnie Tatiana i zrobię jej kawę, żeby się popisać moimi umiejętnościami. No i to w sumie tyle z zakupów. Ja sobie właśnie jak robię zakupy teraz, jak nie ma rodziców, to są takie małe zakupy. Nie potrzebuję dużo, mi w ogóle jeszcze zostało jedzenie, bo przed wyjazdem rodziców jeszcze pojechałam z mamą właśnie kupić jakieś składniki na obiady czy coś. Mi jeszcze pełno tych rzeczy pozostawało, więc no tak sobie tylko dokupuję. Patrzcie, zrobiłyśmy kawy. Lotus. Wyszło oczywiście pyszne. Ej, moi drodzy, już wróciłam do domu. Jestem na siebie po prostu tak zła. Zapomniałam dla was coś tutaj na YouTube'a nagrać z Tatianą. Po prostu mi to całkowicie wyleciało z głowy, ale nagrałyśmy na TikToka trujące sushi challenge, więc jak to oglądacie na mnie na TikToku, także zapraszam. No i co ja sobie wróciłam? Rozpadało się, kurde, i nie, dobrze, ja nie miałam nic na górę. I słuchajcie, chciałam coś powiedzieć, bo właśnie mi się o tym przypomniało, jak wracałam. Kupiłam sobie y, taki płyn micelarny do zmywania powiek, bo często jak maluję się, to wiecie, no brudzi mi się powieka od tuszu i ja sobie zazwyczaj śliniłam patyczek, bo ja nie miałam płynu micelarnego, bo nie używam. Ja używałam zawsze masełka albo olejku do demakijażu, no i niepotrzebny mi był płyn micelarny przez to, ale sobie ostatnio kupiłam, jak byłam w Biedronce, bo nie umiem po prostu tym patyczkiem ze śliny domywać tych powiek, wkurza mnie to, muszę mega dużo trzeć, więc stwierdziłam, że sobie kupię i wolę tak zmywać. I wczoraj yy, wykorzystałam okazję, że mam ten płyn, bo nie chciałam się zmywać makijażu. Zmyłam go wacikami właśnie z płynem. Ja nigdy tego nie lubiłam robić, bo po prostu od tego tarcia wacikiem mi się robiła czerwona skóra, ale właśnie wczoraj tak nie było, więc może to po prostu był problem w jakimś innym tam płynie micelarnym, albo po prostu za mocno tarłam. I no, zmyłam normalnie płynem, potem zmyłam sobie jeszcze żelem do twarzy, posmarowałam, poszłam spać. Dzisiaj rano myję twarz. Ona była taka gładka, ta skóra, że zastanawiam się właśnie, czy to przez ten płyn micelarny, czy on mi tak dokładnie doczyścił. Tutaj zawsze mam, wiecie, takie jakby grudki, no tutaj właśnie na nosie też często mi się jakieś zaskórniki robiły, więc zazwyczaj jak myję, to ta skóra nie jest taka idealnie gładka, tylko właśnie czuję pod spodem jakieś takie, wiecie, takie grudki czy coś. A totalnie w ogóle dzisiaj tak nie było. Miałam taką gładziutką buzię, że Nie wiem czemu. Raczej nie jestem zwolenniczką płynów, ale chyba na jakiś czas może, nie wiem, zmyję i zobaczę, czy to w ogóle był tego powód, ale dziwne. Dziwne, wydaje mi się, że mogło to być przez to, nie wiem. Zawsze uważałam, że delikatniejsze jest mycie właśnie jakimś masełkiem albo olejkiem, bo wiecie, nie trzecie tak mocno i po prostu domywacie to sobie tak ręką. Nie wiem, słuchajcie, nie wiem. Będę się w ogóle powoli zbierała do spania. Właśnie chcę iść zmyć makijaż. Zawsze tak mam, nie wiem, czy wy też, ale na pewno. Jak wracam na przykład ze szkoły zmęczona, albo właśnie jak wracam jakaś taka, nie wiem, ze spotkania, to pierwsze co, to w ogóle chcę zmyć makijaż, czuję się jakaś taka, nie wiem, że chcę wszystko z siebie zdjąć, jakieś kolczyki w ogóle, więc idę to zrobić, idę się tak, wiecie, ogarnąć po prostu. I odezwę się do Was oczywiście. Jestem, kochani. Dzisiaj już normalnie zmywałam buzię masełkiem do demakijażu z Bandi, bo jest jeszcze jedna opcja, że tak fajnie domył mi żel, bo otworzyłam nowy żel do mycia twarzy, koreański. Znaczy ja już go kiedyś używałam, ale po prostu zaczęłam znowu, więc może to jest jego sprawka. Zobaczymy w takim razie, bo dzisiaj normalnie zmyłam masełkiem. Zobaczymy rano, czy znowu będzie taka gładziutka buzia. Nawet sobie puściłam, kurde, muzykę do zmywania makijażu i wiecie, o czym pomyślałam? Że ja mam takie fazy, jak chodzi o muzykę. To chyba jest głupie ogólnie. Nie oceniajcie mnie, bo to jest naprawdę chyba dziwne. Ja mam czasami taki moment, że ciągle chcę słuchać muzyki, na przykład właśnie jak zmywam makijaż, albo jak jadę w aucie i jakby puszczam, bo mi ta cisza przeszkadza, a po jakimś czasie mam tak, że mam dosyć jakby tego. To jest dziwne? Nie wiem, czy też tak macie, ale po prostu jak mam dosyć tej muzyki, to mi się w ogóle jej nie chce słuchać. Na przykład jadę autem w ciszy totalnej. <laughs> Właśnie to jest dziwne, bo czuję się normalnie i w, jakby i jak chcę słuchać muzyki, i jak nie, to nie jest spowodowane jakby moim samopoczuciem, tylko po prostu czasem mam tak, że mi się w ogóle nie chce tej muzyki puszczać. Wolę sobie pojechać w ciszy. Albo na przykład jak się kąpię, to, to nic nie słucham po prostu, a czasem mam tak, że muszę puścić, bo źle mi się na przykład w ciszy coś robi. Dziwne to jest chyba, no. Nikt mi takiego czegoś nigdy nie powiedział, że tak ma. Albo mam też tak, że właśnie jak często jeździłam właśnie do szkoły, słuchałam y, różnych piosenek też jak wracałam, po prostu często siedziałam ze słuchawkami i mega przyzwyczaiłam się do mojej playlisty do takiego stopnia, że nie mogłam już słuchać tych piosenek, bo miałam wrażenie, że cały czas leci to samo i po prostu to już było nudne. Szukałam nowych piosenek do playlisty, a wyrzucałam te, których po prostu nie dało się już słuchać, a za jakiś czas wracam do tych piosenek, które wyrzuciłam, jakby od nowa, one są takie fajne, nie wiem, czy, czy, czy ktoś też jest taki dziwny, ale tak mam. Słuchajcie, ja jutro wstaję o siódmej. Niestety taka, taka wyszła sytuacja. Muszę iść do przychodni, bo y, po operacji jedna rana zrobiła się mega dziwna. Y, ona się jakaś taka robi niefajna, coś z niej leci, więc wolę iść do lekarza. Muszę iść rano, więc jutro niespodziewanie wstaję o siódmej.
Masakra, nie? W ogóle myślę, czy nie nagrać jutro nowego odcinka, że ten wyrzucę, a jutro zrobię nowy. Spodobało mi się dzisiaj nagrywać i uważam, że fajne to jest. Tak pokazuję moje życie, jak jestem sama w domu, więc może jutro też coś nagram. Także yy, jak się rozwinie ta sytuacja z lekarzem, dowiecie się w nowym odcinku. A ja dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się podobał taki w sumie luźny odcinek. Co robię w ciągu dnia, taki normalny dzień. Więc mam nadzieję, że Wam się podobało. I do zobaczenia. Pa, pa!